L P S, długa kolejka górska. Uhu, siu. Jeszcze raz. Konik. I konik, dziecko. Mm. O. I woda. Kituszek. Mm, jak pachnie. Cześć, cześć. Ładnego masz, masz kolczyka. Dzięki. Lara, co jest? Co się stało? Tato, y, babciu, y, siostro, y, y, dziadku, y, y, mamo! Ojej. Jejku, coś ty wszystkich członków rodziny swojej powiedziałaś? Chyba. Mhm. Dobra, mama, mamo, co się stało? Czy mogę jechać, iść na tą, tą fajną kolejkę górską? Już mam pieluszki naszykowane nawet i torebkę. Ach, dobra, to idź. Dzięki! E... Ach, zapomniałam jej powiedzieć, że kiedy ma wrócić na obiad. Oj, na kolację, nie obiad. No, szybko ono jest. Strasznie. Wow. Co się stało? Yy, królik Pysia spadła. Mm. Ej, konik! Au, a jak zwykle nic się nie dzieje. <laughs> Dobra, o czym rozmawiamy? A może idziemy do parku gdzieś? Babciu? Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Co by pani chciała? Yy, bilet do, na kolejkę? Yy, oczywiście tak. Ile? Ile? Um, dziesięć. Już. Yy, nie. Yy, pięć. O kurczę. Jeszcze raz. Muszę powiedzieć. Dziesięć złotych. Proszę, proszę. Yy, a czy mogę zostawić tę torebkę? Tak. Proszę. Dziękuję. Proszę, dziękuję. Um, to mogę zostawić tę torebkę? Oczywiście, oczywiście. Proszę. Au. Jest, jest, jest. Siedem, siedem, siedem. I, i, tu, tu. I jedziemy! Siu. Uhu.
Ale fajnie. Ja cię kręcę, ale zakręt. Oj, jaki misiu. To też jest sisu chyba. Tak jak ja. Gdzie my jesteśmy? Nie. Wow. Wow. O, o. Co się stało? Yy. Dlaczego nie, nie ruszamy się? Ja cię kręcę! Już tutaj nigdy nie przyjdę. Chyba. Uuu, fajny widok. O nie, jedziemy na górę. Spokojnie. Nie, spokojnie. Ojejku, to piesek znowu. Juhu! Ja. O nie. Chyba idziemy do tunelu. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jak ciemno! A, gdzie ja jestem? Nic nie widzę. Jak? O, może tu coś widzę. Halo? Kurczę, nie widać mnie. A nie, znaczy ja nic nie widzę. Ja cały czas się ruszam, a nic nie widzę. O, otworzyły się drzwi. O, o. Co się dzieje? Czemu się trzyma? O mamuniu, ja chcę do domu. A po co ja krzyczę, jak jedziemy na górę? O nie, na górę, góra, dół. Juhu, ale fajnie nawet.
A, ale zimno! Niu, niu, niu. Ach, już. Ale ciepło, fajnie. Ale ładny widok. A pieski narysowany na kalendarzu. Nie, oręczek chyba. Nie, to jest miał śliczny piesiu. O, nie chce mi się już zawiesić. O, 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 o. Nie, niedobrze mi. Uwaga! O, fu. A dawaj moją torebkę! Mm. Ale piesek szczeka. <laughs> Tak, taki mały. O matko. Już nigdy więcej tu nie przyjdę. I wy lepiej też nie! Do widzenia! A! A!